Panowie, zapraszam, czas na face to face. Panowie, czas na tarczowanie mieliście na backstage'u. Teraz pozycja bokserska, zapraszam na środek sceny. Dziękuję serdecznie.
Za to, co zrobiłeś, kurwa. Będziesz ja pierdolę.
Jutro czeka cię ciężki wpierdol.
Jutro, jutro. No tak, tak. Pierwsza runda to nie wyjdzie.
Zobaczymy.
Misiu, misiu.
Będę cię mocno bił.
Będziesz mocno bił.
Już raz leżę.
No puść go, kurwa, no to puść go, no puść go, puść go, puść go, puść go. Puść go, puść go, puść go. Puść go. To zostaw śmiecia, bo dostaniesz jeszcze raz. Paweł, zostaw śmiecia, zostaw śmiecia, kurwa. To, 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 to.
Pizdo jebana.
Tak. Tak.
Będziesz rozjebany jutro.
Tak. Tak, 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 tak.
Będziesz leżał, kurwa, nie? Będziesz rozjebany, nie?
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
No to zobaczymy, nie?
Tak, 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 tak.
Ciężko, panie Jacku, utrzymać emocje.
Za to, że mnie uderzyłeś, cię rozpierdolę jutro.
No jak dzika, dzika, no.
Ale był pan zaskoczony, bo faktycznie to popchnięcie było bardzo mocne w wykonaniu Pawła Jóźwiaka.
No ale było z partyzanta, no więc jakie miało być? Jak szykował, to... No to jest akcja, jest reakcja. Kurwo.
Dużo zostało powiedziane na ostatnich programach. Rozumiem, że już jutro, już jutro ta historia się zakończy i ta walka będzie wyglądała zupełnie inaczej niż ta poprzednia.
Jest teraz równowaga wagi. Także tlen jest po mojej stronie. Pierwsza runda, ciężkie K O.
Dobra, dziękuję bardzo. Paweł, no ciężko widzę powstrzymać emocje, no bo to ty pierwszy rozpocząłeś tą przepychanę, przepychankę.
Jest różnica kogoś odepchnąć, jest różnica kogoś uderzyć w twarz. Powiem tylko, bije jak kobieta, jutro będzie bity bardzo mocno. Jutro wojna!
Oj, jest tutaj gorąco, jest gorąco. Paweł, no w zasadzie deprecjonujesz umiejętności Jacka Murańskiego. On powiedział, że jutro wybije ci te wszystkie tureckie zęby. Jest między wami grubo, jutro rozumiem, że będziesz polował na nokaut.
Jutro poniesie karę za to, że mnie uderzył.
Bardzo dziękuję. Proszę państwa, main event jutrzejszego wieczoru.
To jest znowu ta fałszywa gnida. Uderzył mnie z bani na pierwszym face to face, dostał kontrę, opowiadał, jak to, jak to został zaatakowany.
Ta, u...
To jeszcze raz powtarzam, to jest tak samo, jak Putin zaatakował Ukrainę i się dziwił, że potem do nich strzelają.
Chyba ciebie uderzyło w dzieciństwie i do dzisiaj.
A co mają k***a robić? Jest akcja, jest reakcja.
Akcja będzie taka reakcja, że jutro będziesz rozjebany. Dziękuję bardzo, dobranoc.
Panowie, dziękuję.
Wykupujcie pay-per-view! Jutro prawdziwa wojna!
Ty nazwałeś mnie fraglesem, więc trzeba się liczyć słowami.
Wychodzę tam i go rozpierdalam!
A ty dostałeś jak na to zasługujesz.
Jest gorąco już jutro, main event.
Panowie, jest gorąco.